Cześć, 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 witam was ponownie z gry Assassin's Creed Shadows. <laughs> Wracam po bardzo, bardzo, bardzo długiej przerwie, bo hmm, jak ostatnio popatrzyłem na swój kanał na YouTubie, no to hmm, ostatni filmik, jaki wrzuciłem, to było pół roku temu, także upłynęła kupa czasu. W moim życiu się masa rzeczy pozmieniała. E, oczywiście w związku z tym miałem niewiele czasu na wrzucanie filmików, no ale postanowiłem, że w jakimś stopniu postaram się wrócić e, do,
I thought Sakai was big.
no, do w miarę regularnych wrzutek.
This is too big.
Zobaczymy, czy to się w ogóle uda. Mm, no ale cóż, spróbować zawsze warto. E, szczególnie no, zmotywowało mnie to, że e, patrząc na swój kanał, e, wszedłem, a tu widzę, że nabiło mi się sporo nowych subskrybentów, także jeśli tylko jakiś z tych nowych subskrybentów mnie ogląda, to wielkie dzięki za docenienie, bo to, no, to jest fajna sprawa naprawdę, jest to też jakaś motywacja do tego, żeby e, dalej coś robić, jakoś pomagać innym, bo tak naprawdę o to mi chodzi, żeby e, pomagać innym w przechodzeniu gier. Więc cóż, po, po tym odkryciu spróbowałem, że ech, postanowiłem, że coś tam jeszcze spróbuję ponagrywać. Zobaczymy, jak, czy mi się uda, jak często będzie mi się udawało. No i też oczywiście jak dobrze. No, no nic, jestem w misji Paszczy Bestii. Chyba doszedłem do tego Ise Sadaokiego. Zobaczmy, co ma do powiedzenia.
Lord Ise Sadaoki, your lord said you would have a certain task for me.
It is well known who I am here. There's no need for such subterfuge. I hope your skills amount to more than this. Our plan relies upon it.
It will be my honor to show you.
You will find I'm not easily impressed.
If you say so, Lord Sadaoki.
As to your task, you will enter Honnoji ahead of our attack, concealed on a delivery cart. To do so, you must first acquire documents that allow the cart past the guards at the temple gate.
Then we will need to forge them.
Of course not! The risk of discovery is too great. They must be genuine. A samurai favored by Lord Nobunaga near Honnoji is known to hold such documents. Find him and retrieve them. I'm not concerned with the details of how you do it. Just return when you are successful.
And the samurai?
Did I not say not to concern me with details? Now go!
Dobra, szukamy tych dokumentów. Yamashiro, centrum Kioto, na zachód od świątyni Nanban. Okej, Yamashiro. Kioto. Co najgorsze, nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest ta świątynia Nanban. Ale z racji tego, że to ma być w centrum Kioto... Nie. Może gdzieś tu? Zobaczymy. Yy... Dobra.
That one has none of his father-in-law's charm.
Yy, no i cóż, tak jak mówiłem, w zasadzie ostatni raz yy, grałem pół roku temu. Yy, tak samo właśnie jak, yy, jak nagrywałem ostatni raz tę grę, no to ostatni raz automatycznie w nią grałem pół roku temu, także pół roku przerwy w tej grze. Mm, <laughs> będę się tak no na dobrą sprawę na nowo wprawiał. Więc to trochę, cóż, yy, takie działania na żywym organizmie od razu. No ale zobaczymy. Może jakoś strasznie dużo nie zapomniałem. Co to są za kobitki? Najgorsze, że ja tak mogę krążyć i krążyć tutaj. Zielonego pojęcia nie mam, gdzie... Gdzie mogą być te dokumenty. Idę sobie mniej więcej w to miejsce, które wyznaczyłem jako to centrum.
Akurat jeszcze podczas tej przerwy, e, którą miałem w, e, w graniu w tę grę, w nagrywaniu, no to tam miałem kilka e, okazji, żeby sobie pograć na przykład w e, Total War'a. E, jeśli nie każdy z was wie, no to to jest e, taka gra strategiczna. E, no i akurat grałem w e, Total War Shogun, także e, wersję tej gry e, przedstawiającą właśnie japońskie, e, japońskie czasy, dokładnie bodajże mm, czasy siedemnastowiecznej Japonii. Więc na dobrą sprawę, więc na dobrą sprawę, jak tak sobie pograłem, to automatycznie zatęskniłem i za e, Assassin's Creedem Shadows. Hmm, tutaj jest pałac, to nie. Oho, dobra, jest świątynia. Czyli ją minąłem. Dobra, teraz na zachód od tej świątyni muszę się udać. Pytanie, jak daleko na zachód? No dobra, dajmy na to tu. Może za daleko. Muszę zacząć bliżej świątyni. No swoją drogą po tym, <clears throat> po tym Kioto to można chodzić i chodzić. No to też nie do końca o to chodzi, żebym sobie spacerował po tym świecie i ględził bez większego ładu i składu. O, no dobra, chłopy, nie panikujcie. Gonią mnie jeszcze? Nie. Dobra.
Aha. To by, to by była ta kropeczka. No, wychodzi na to, że to tu. Na wejście tutaj. Dobra, to nie był plan. Okej, można się przycisnąć tu. I chyba z tego skorzystam. Najgorsze, że już wszystkich tych gości pobudziłem. Dobra.
They killed you.
Żegnaj i ty. Aha, tutaj będą te dokumenty. Tak jest.
Lord Sadaoki's not the patient type. I'd better get him these documents.
Można stwierdzić, że nie poszło jakoś trudno. I z głowy. Jak na naprawdę długą przerwę od tej gierki, no to uważam, że <laughs> w miarę w miarę mi poszło. Ciekawe, ile ona może przebiec w tym tempie. Spokojnie, nie ma żadnego paska zmęczenia. Tak mogłaby spokojnie brać udział w jakimś maratonie. Nawet więcej, bo mógłbym tak nią przebiec całą mapę. Swoją drogą byłoby to ciekawe wyzwanie. Ciekawe, jak długo by mi to zajęło.
I have the documents.
That samurai failed in his duty. They all deserve the failure that is coming for them. You are privileged to be part of a glorious beginning. We will rule a new age.
I am more concerned with ending the old one.
Lord Nobunaga took power that should only be given by birth. The Odas have always done this.
When our task is done, will Lord Mitsuhide claim his birthright?
Hmm. You cannot be expected to understand. Hurry now to Shoryuji Castle. You are summoned.